Ostatnio było o choinkach, więc teraz czas na ozdoby choinkowe. Jakie są bezpieczne dla kota? To pytanie pojawia się co roku, dlatego zapraszam Was na krótki wideoporadnik. Cześć, ja się nazywam Penar Weronika, jestem kocią behawiorystką, edukatorką i autorką książki Tajemnice Świata Kotów. A to kolejny odcinek z serii Rozmruczane Święta, w którym łączymy bożonarodzeniowe tradycje z bezpieczeństwem naszych milusińskich. Zacznijmy więc od bombek, szklane kule, które pięknie mienią się w świetle. Jeśli masz kota, to wiesz doskonale, że te bombki za chwilę znajdą się na ziemi. Dlatego znając kocie upodobania, wybierajmy raczej bombki plastikowe bądź akrylowe, które przeżyją upadek z wysokości. Druga sprawa, rozmieszczenie ozdób. Na dole choinki nie wieszamy raczej niczego, co jest delikatne, błyszczące i rusza się przy każdym muśnięciu. Dół choinki to strefa kocich testów. Wszystkie ładne rzeczy warto dać wyżej. Trzecia sprawa, anielskie włosie. Jeśli mamy kota, to mówimy mu kategoryczne nie. Choć wygląda niewinnie, jest to jedna z najniebezpieczniejszych rzeczy dla kota. Czwarta sprawa, łańcuchy. Raczej też bym unikała, natomiast jak już musimy, wybierajmy te bardziej wytrzymałe i mocno mocujmy je do choinki tak, by kot nie mógł ich ściągnąć. I ostatnia sprawa, lampki, bo przecież nikt nie wyobraża sobie choinki, która nie świeci. Kable potrafią być kuszące, zwłaszcza dla kotów, które uwielbiają gryźć. Dlatego warto prowadzić je z daleka od kocich zębów, odpowiednio zabezpieczać, prowadzić z tyłu choinki. Natomiast jeśli i tak mamy kota, który wiemy, że będzie próbował sforsować nasze zabezpieczenia, zastanówmy się, czy nie lepsze będą światełka na baterie. Dajcie znać, jak Wy planujecie ubrać swoją choinkę, a jeśli macie jakieś pytania a propos kot i świąt, to oczywiście napiszcie w komentarzach. Chętnie nagram kolejny odcinek z serii Rozmruczane Święta. Do usłyszenia!